Dzień dobry, witam po długiej przerwie w budowie BA64 z modelika, model kartonowy. Teraz przechodzimy do budowy kół. To jest część, element, którego najbardziej się obawiałem i wy także pisaliście mi, o ciekawe jak pójdą koła. O, powiem wam, że jeżeli chodzi o koła, to pójdą one mniej więcej tak.
Nie wiem, choć się domyślam.
No właśnie. Pierwszy stream, właściwie pierwsze 2,5 godziny to było tak naprawdę wycinanie kółek. Wycinanie kółek takim oto przyrządem. Jest to cyrkiel tnący z firmy Olfa. Muszę przyznać, że jak na pierwsze użycie to używało mi się go, korzystało z niego całkiem nieźle. Ale zasada tutaj była taka, że żeby dobrze się te kółeczko wycinało, to obracałem arkuszem, o, tak jak widać tutaj, a nie samym cyrklem. Dlaczego? Nie wiem, ale wygodniej mi było. Naprawdę było mi dużo wygodniej robić to właśnie w taki sposób. O, tutaj już właśnie pokazałem, że tak chwileczkę, tak tym cyrklem nie bardzo, ale jeżeli chodzi o wycinanie z samych kółek kręcąc arkuszem, naprawdę super, mega regularne kółeczka. Mistrzostwo świata. Tak, jeżeli chodzi o wycinanie, wycinałem kilka elementów, to były elementy numer 47 oraz 48 i 49. Później trzeba było je skleić do siebie. 47 do 48, a drugie 47 do 49. Przez co mieliśmy dwa takie dyski, które należało okleić elementem numer, już wam mówię, 51. O, tu jeszcze sobie od wewnętrznej strony pisałem właśnie, jaki to jest numer części, żeby potem się nie pogubić. Tutaj właśnie na środku tych kółek są zaznaczone osi. Takim malutkim kółeczkiem tam wbijamy po prostu igiełkę od cyrkla i można śmiało działać. W takich sytuacjach ten cyrkiel naprawdę bardzo dobrze się spisuje.
Trochę tych kółek było, jak widać. Tak, tu już dopasowywałem właśnie. Jeżeli chodzi o samo klejenie, to zastosowałem właśnie klej Magic, ale Magic w sztyfcie. I muszę przyznać, że łączenie jest całkiem solidne, szybkie, mocne. Także do podklejania elementów polecam, ale też niezbyt dużych, bo lubi wichrować papier ten klej. Więc elementy nie mogą być zbyt długie, bo będą strasznie zwichrowane. Tutaj właśnie brałem sobie słoiczki z farbą, żeby przykładać właśnie na te podklejone już kółka, po to właśnie, żeby jak najbardziej się wyprostowały. Tak, i tu już właśnie zaczynamy cięcie elementu numer 51, a raczej elementów, będzie ich 5, tyle ile jest kół, 4 na pojeździe i 1 zapasowe na tylnej klapie. Tak, używałem tutaj kleju wodnego, kleju typu BCG do przesmarowania, żeby mi się lepiej rolowały te elementy. O, widać tu już właśnie przystąpiłem do wałkowania, rolowania. O, prawie ciasto, prawie jak ciasto.
O, widać, jak to się już zaczyna rolować ładnie. No i klej typu Wikol tutaj już na zrolowane elementy, na brzegi właśnie tych dysków, aby to miało ręce i nogi. Powiem szczerze, że dosyć długo trwała ta koncepcja, to rozmyślanie, jak to dobrze ugryźć, czy w środku może jeszcze jakieś podpórki dodać do tych kół, żeby były sztywniejsze, czy nie. No ale tutaj jeden z widzów na Twitchu napisał mi: a weź nie kombinuj, sklejaj, będzie dobrze. No i zacząłem sklejać i muszę przyznać, że to była bardzo dobra i najłatwiejsza, najszybsza instrukcja do tego, jak to skleić. Po prostu skleić i tyle. Nie zastanawiać się. Tak, najtrudniejsze było wklejanie drugiego kółka, gdy już ta opaska była wklejona w to pierwsze. To był najtrudniejszy element, oczywiście do zrobienia jak najbardziej, ale wymagał on dosyć sporo cierpliwości, precyzji i takiego wyczucia, żeby nie zrobić tego zbyt mocno, bo wtedy nam po prostu ten krążek wpadał do środka, zapadał się i wtedy taka brzydka szczelina zostawała. Tak, od środka jeszcze zostało to podklejone kawałkiem też arkusza, co było przewidziane w instrukcji według tego schematu. Także ja tu żadnej Ameryki nie odkryłem, to tak po prostu miało być. No i oczywiście kolorowanie krawędzi srebrną farbką. Tutaj też doskonale to znacie, już to widzieliście. Ale trzeba przyznać, że efekt to robi, tak jak nawet się patrzy na filmie, że jest duża różnica.
Muszę przyznać, że cały ten pierwszy etap budowy kół potrwał, ja wiem, te 4 streamy, jak nie lepiej, koło <laughs> 8-10 godzin to nawet mogło zająć. To jest właśnie taka żmudna praca, mało w sumie początkowo satysfakcjonująca, bo za bardzo nie widać efektów tej pracy, wiecie, robi się coś, robi się coś, a nie widać po prostu końca. Tak, tu już widać, że to jest moja stara mata. Ona właśnie służyła mi do rolowania, bo jest troszeczkę twardsza. Ta mata właśnie mniejsza, starsza, więc łatwiej mi było po prostu rolować. Jest bardziej szorstka. To jest druga sprawa, że przy rolowaniu po prostu to, czym roluję, nie ślizgało mi się tak mocno. No, tu akurat nawet na pędzlu sobie roluję. Przymiareczka, klej i ogień. Mam nadzieję, że już niedługo przejdziemy do ciekawszych elementów i będziemy mogli wrócić już do kadłuba. Może wieżę zacząć robić. Ale do tego to jeszcze troszeczkę. Wiecie, czasami musi być lepiej, wiecie, czasami musi być gorzej, trudniej, żeby później było lepiej, łatwiej, przyjemniej. Tak, tu już zacząłem się brać za boki opon. Boki opon to są elementy numer 52. Tak, to są elementy numer 52. I tutaj z nimi jaki był myk? Myk był taki, że no oczywiście oprócz wycięcia tego należało dobrze zaznaczyć od wewnętrznej strony linię biegującą. O, tutaj widać, że właśnie to robię. Tutaj po tej białej linii po środku po prostu zaznaczam sobie takie żłobienie, czyli przenoszę tę linię po prostu do wewnątrz, na tę białą stronę. O, tutaj właśnie jeszcze nadginam całość.
Aby mi się to ładnie wyprostowało. O, i zaginam już tutaj ten bok opony i robię przymiarkę na tym krążku. I w ten sposób po prostu ten płaski dysk, ten płaski krążek hokejowy zaczyna nam się powoli zmieniać tak naprawdę właśnie w te koło. Na tej zasadzie to polega. Z drugiej strony robi się to dokładnie tak samo i później na koniec robi się felgę oraz przykleja się bieżnik opony, który jeszcze dodaje dodatkowo tego właśnie kształtu, tego oponiarskiego kształtu. Tu właśnie przymiarka, jak to mniej więcej wygląda z zewnątrz, z wewnątrz. To był chyba do tej pory najtrudniejszy moment, jeżeli chodzi o klejenie tego modelu. Także ci, co pisali te komentarze, no ciekawe jak ci pójdzie z kołami, to no, mieli rację. Tak, tutaj głównie do wycinania wykorzystywałem skalpel AK1. Troszkę większe ostrze dawało lepsze poczucie precyzji przy wycinaniu samych kółek. Mogłem tutaj też zastosować cyrkiel tnący, który pokazywałem na początku tego odcinka, ale jednak musiałem najpierw wyrysować sobie linię w środku, dokładnie chodzi mi o sam środek koła, żeby w nim umieścić to ostrze, więc wolałem już sobie to na spokojnie wyciąć cyrklem. Nie, przepraszam, więc wolałem już sobie na spokojnie to wyciąć skalpelem.
Do zagniatania, tutaj do kształtowania też super narzędzie, ta kuleczka. Wszystko oczywiście należało zakolorować. Białe brzegi to brzydkie brzegi. Tutaj za dużo nie gadam, ale tak naprawdę ta praca jest powtarzalna. Trzeba było cały czas wykonywać dokładnie to samo w tej samej kolejności. Cierpliwie czekać, aż jedna rzecz wyschnie, zająć się drugą, potem wrócić do tamtej, przejść krok dalej, potem znowu czekać, aż wyschnie, wrócić do tamtego, co już wyschło, znowu przejść krok dalej, zacząć kolejny. No i tak schodkowo, schodkowo, powoli dojść aż do samego końca, aż te wszystkie elementy będą wykonane w ten sam sposób. W trakcie prac miałem małą wizytację.
To jest jakaś porażka.
No właśnie. No i co? No i trzeba było wrócić do działania po tych komentarzach. Tak, tutaj jeżeli chodzi o same te koła, to to już było koniec, tylko chciałem jeszcze pogłębić te dziury w środku, przez które będą przechodzić osi, ale powiem wam szczerze, że takimi malutkimi wiertełkami ręcznie to nie pójdzie. Tutaj trzeba było ewidentnie więcej mocy. Dlatego właśnie wziąłem Proxona i tutaj już robota poszła w 2 minuty. Tak, dziurki wycięte, ośka przechodzi, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część kółek. W drugiej zajmiemy się felgami i bieżnikiem. Tak. Także trzymajcie się, na razie.